Dzień dobry, dzień dobry. My się już witamy od samego rana z Tupisiem na dworku z kawusią. No i ci, co byli na imprezie wczoraj, pewnie są niewyspani, jeżeli musieli wstać. Ja nie byłam na imprezie, ale też jestem niewyspana. <laughs> Z małymi brzdącami się nie da, niestety. Dla nich to nie ma różnicy, czy jest sobota, niedziela, czy poniedziałek, środa. Trzeba po prostu o szóstej trzydzieści wstać. Trzeba już zacząć się bawić i miło spędzać czas. No więc życzę wam miłego dzionka. My już jakieś plany mamy. Chyba kino będzie. Na Zwierzogród idziemy. Widziałam, że tam co niektórzy też dzisiaj idą na Zwierzogród, na nową część. Więc może się zobaczymy. <laughs>